Opowiem o tajemniczej i niezwykle ciekawej postaci.
Imię Dagny znaczy jutrzenka i jest zapowiedzią nowego dnia. Dziewczęta skandynawskie wcześniej niż w innych krajach pozbyły się gorsetów.
Kobieta, która była fenomenem urody. Wyjechała do Berlina.
W 1892 roku, by studiować muzykę. Została przyjęta na równych prawach z mężczyznami w lokalu Pod Czarnym Prosiakiem. Było to miejsce spotkań artystów, bohemy, mecenasów, niemieckiej i skandynawskiej cyganerii. To tam bywali wielcy Norwegowie, Henryk Ibsen i rzeźbiarz Gustav Vigeland. Obecność Dagny wywarła duży wpływ na życie i twórczość artystów epoki. Edwarda Muncha, największego malarza epoki, twórcy fantastycznych obrazów z cyklu Krzyk, oraz Augusta Strindberga, opętanego ideą wojny płci. Stanisław Przybyszewski z wrodzoną charyzmą wykonywał utwory Chopina w lokalu Pod Czarnym Prosiakiem. Przybyszewski został królem Bohemy i mężem Dagny, a ona została jego duchą, duchem, duszą.
Zbliż się do mnie zupełnie. Patrz. Ja jestem jedyny człowiek w stylu europejskim i jedyna połowa bestia, która urodziła się dla jednej tylko kobiety. Dla ciebie. Ducha jest zachwycająca. Powinna na rękach nosić białe lilie i wtedy byłaby najpełniejszym symbolem uduchowienia. Proszę się ze mnie nie śmiać, ale widzę ją zawsze przed sobą jako śpiewającego anioła. Choćby z papierosem w ustach. Ona pali nawet w taki sferyczny sposób, a małe niebieskie kręgi unoszą się aureolą z jej warg.
Wydawała książki, poezję.
Dagny i Przybyszewski wyjechali do Krakowa, gdzie Dagny również stała się obiektem westchnień i zachwytu artystów. Wielbił ją Stanisław Wyspiański. Pod jej urokiem pozostał Boy Żeleński.
Róże jej były czarne, a liście zwęglone. I szła cicha i smutna. I zatęskniła za kwiatami, których nigdy nie dotknął pieszczącą dłonią promień słońca. Za kwiatami czarów i dziwnych uroków, w których żyłach tylko jad krążył.
Jej tragedią było, że była tym, czym jest sztuka, pięknością i zbytkiem. Tragedią jej była piękność i szczerość i duma. Była przepięknym, egzotycznym kwiatem, który rzadko wykwita, a który tłum zdeptać musi. I nie dość, że zdepcze, ale mści się na nim jeszcze po śmierci.
Dagny Juel Przybyszewska zginęła w 1901 roku z rąk Władysława Emeryka, jej ostatniego kochanka. Emeryk po oddaniu śmiertelnego strzału popełnił samobójstwo.